Nazywam się Elżbieta Turzyńska- Kijek. Jestem przedsiębiorcą od ponad 20, 35 lat i nigdy wcześniej się nie edukowałam, nigdy wcześniej nie tak biznesowo. Natomiast prowadziłam swoją działalność na zasadach intuicyjnych i po to, żeby no po prostu mieć rodzinę, utrzymać ją i nadal <clears throat> móc ją kształcić i żyć w miarę godnie i wygodnie. Natomiast od 2016 roku zaczęłam interesować się pracą przez internet, pracą online, jak również technologiami, które są dostępne no, w tej chwili dla wielu firm. Tylko czy te firmy chcą wykorzystywać właśnie te rzeczy, które daje nam technologia? I na tyle się tym wszystkim zainteresowałam, że MLM uznałam za niesamowitą dźwignię dla biznesu tradycyjnego. I właśnie tym się dzielę ze wszystkimi osobami, które chcą posłuchać tego, co mam do powiedzenia i chcą mieć tę wędkę, by swoją działalność tradycyjną móc właśnie dźwignąć dzięki MLM-owi. Bo MLM daje coś takiego jak dochód pasywny. I ten dochód pasywny można osiągnąć niewielkim kosztem. Natomiast <clears throat> biznes tradycyjny jest niesamowicie kosztowny i z niego uzyskać dochód pasywny jest dużo gorzej. I dlatego chcę się z Tobą podzielić wszystkim, co wiem i na ile to może się Tobie przydać. Także zapraszam do kontaktu i po to jest ten Linktree, by móc poznać mnie lepiej i móc poznać możliwości, jakie jestem w stanie Tobie dać. Także do zobaczenia, do usłyszenia, tak face to face.